W tym dniu. I tak, miałem niestety już przestać nagrać autobusów w tej grze, ale akurat dzisiaj wyszła nowa linia 244 i będziemy jechać z Rembertów ten Pomorski, Rondo Adama Mickiewicza i będziemy jechać na Aleję 22 Stycznia, czyli na trasę, gdzie teraz ewentualnie jeździ nowa linia tramwajowa w tej grze, czyli 17, więc no to zapraszam do oglądania. Chwilka. Zapomniałem. <laughs> Zamykamy, jedziemy. Jedziemy teraz na kolejny przystaneczek. Jakby tak, nie spodziewałem się, że będzie jakaś nowa linia autobusowa, ale ja oglądałem ostatnio, no powiedzmy TikToka oglądałem i zobaczyłem konto oficjalne twórcy i on coś tam robił linię AT14. Niby miała być ta linia zastępcza AT14, a tu nagle smyrk. No i mamy przystanek Rembertów Pomorski Kościelna. I patrzcie, twórca się pomylił. Twórca się pomylił. Zapomniałem. Twórca się pomylił. Tu powinno być napisane 244. No ale nie zwracam uwagi, bo akurat na tym serwie akurat gra ze mną twórca. I znów źle. Mamy przystanek Zielnowo-Lipowa. Ale Jezu. Dobra. Nieważne. <laughs> Ale za mną jedzie kolejny chłop na tej linii. <laughs> Mamy kolejny przystaneczek. Zielnowo, ulica Mazowiecka. No. Przepchał się specjalnie. Chłop, żeby być pierwszym. No i to są te najgorsze tory, gdzie... O, właśnie to się dzieje. Ja wymyśliłem na to już ten sposób. Chwilę, chwilę. Jeśli było słychać to beknięcie, to przepraszam. <laughs> Przepraszam, nie chciałem. <laughs> No i mamy przystanek Mazowiecka Market DINO. Ja nie wiem, co się odwala. Zapomnieli chyba po prostu, że tutaj ta linia istnieje. Więc gra mi to raczej się zatrzymuje na tym przystanku linia 244. I chwilę, chwilę, co? Zapomnieli dodać, skręcamy w prawo.
Zapomnieli dodać. <laughs> Yeah. Ajej. Ajej. No i mamy osiedle, mamy przystanek Osiedle Kopernika. Znów usunęli! Ej nie, może oni usuwają tą linię. Mi się wydaje, że już usuwają tą linię. Jezu. Jezu, jak oni usuwają tą linię, to jest smutne. Ale pewnie tylko na dziś będzie ta linia. A nie, jednak jest. Coś tutaj tylko zapomnieli dodać. XD. Zapomnieli dodać w ogóle. Napisy. No i mamy przystanek Aleja 22 Stycznia, Hala Bokserska. Zamykamy. Ale ja bym mógł napisać do X Poki zaraz. Do tego twórcy ewentualnie. Ło. Że napiszę, że na przystankach 244 nie są oznaczone. No i mamy... Oj, no czemu to jest tak głupio zrobione, że jak autobus wjeżdża na tory, to się rozpada. No i mamy przystanek Aleja 22 Stycznia, końcowy przystaneczek. No dobra widzowie, mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. I tak, nie wiem, to może już jest ostatni odcinek. Jesteśmy w ogóle, no piękne miasteczko tutaj. Pięknie. No to mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jak zwykle zostawcie lajka i suba, ja się z wami żegnam. Cześć.
Napisałem do twórcy i powiedział, że poprawi to. Nawet napisał, że będzie poprawione, więc jest to po prostu, no, zapomniał chyba. No dobra, to teraz outro.